Witam. Dzisiaj zabiorę Was śladami Kilera i Kilerów dwóch. Jesteśmy w Zalesiu Dolnym. Rezydencja okazała się wprost idealna jako plan filmowy dla pomysłów wyreżyserowanych tu przez kolejnych twórców. Kilerów dwóch Juliusza Makulskiego z 1998 jest kontynuacją filmu Kiler z 1997 roku przez publiczność i krytykę uważając za najlepszy od części pierwszej. Nigdy się nie zdarza. Też tutaj kręcili Tygrysy Europy. Serial Jerzego Grusy z satyrycznym zacięciem oraz Pierwszy Milion. Zabierzemy Was na następne miejsca filmowe z Kilera i Kilera 2. Więc zobaczcie te miejsce, gdzie w Kilerów 2 jest scena, gdzie Kiler grał z prezydentem. To za tym murem grali. To właśnie tutaj Kiler przyjechał po odbiór pieniędzy. Dolary. Znaczy się w Kilerze pierwszym. Więc pokazujemy dalej miejsce filmowe z Kilera.
Znajdujemy się na Limanowskiego 11. To tutaj właśnie Kiler dostał mieszkanie od Siary, czyli Dzika 102 64. I też była taka druga scena poza blokiem, jak tam taki Kiler, ten prawdziwy Kiler, napatoczył się komisarzowi Rybie. I Ryba mówi: dlaczego pan mi wchodzi na linię strzału? No proszę pana. Tutaj Kiler zostawiał samochód, parkował tutaj, a można pokazać, gdzie Kiler wchodził do tego swojego. Klatka mieściła się tutaj, klatka czwarta. Tylko sfingowane było, jak on otwierał. Podobno też <laughs> jak nagrywali Kilera, to podobno ekipie filmowej jednemu chyba kotlet się przykleił do okna. Więc to takie ciekawostki. Następny taki film był Chłopaki nie płaczą. To tutaj Grucha chyba w tym miejscu, o ile tak pamiętamy, Grucha od swojej tam dziewczyny dostał taki sweterek z gruszką. To też było na tym osiedlu Limanowskiego 11. Tylko nie pamiętamy, który ten balkon był pokazywany. Znajdujemy się na ulicy Nowoursynowskiej. Tutaj kręcili Kilerów dwóch, osiedle, na którym Kiler potrącił Donę na rowerze. I taki fajny cytat. Jak jeździsz, ty penisie? Scena została zrealizowana przy skrzyżowaniu Wrzosowisko i Urwisko, tuż przy Nowoursynowskiej 160, gdzie doszło do starcia Kilera z Molaresem. Czyli tutaj też była druga scena kręcona i były w zasadzie dwie sceny, jedna z Doną, a druga z Molaresem.
W furgonetce jak się bili i tam. Więc jedziemy dalej. Wiecie, gdzie się znajduje Fundacja Jerzego Kilera? Miejsce może być znane studentom z Warszawy, ponieważ sceny kręcone w kampusie SGGW na Ursynowie. Właśnie następna sceneria, tym razem z Kilerów dwóch. Piękny pałac. Naprawdę warto też i odwiedzić te miejsca filmowe z Kilera i Kilerów dwóch. Więc jedziemy dalej. Tutaj by był nagrywany Kiler. I scena z Kilera będzie. Jak przechodzimy, o, jedziemy, tak jak Kiler. I tutaj właśnie Kiler kupywał dwa twarde pomidorki, dwa twarde ogórki, pęczek rzodkiewek twardych. I pani ekspedientka, pan Kiler, prawda? Znam pana z telewizji, mam dla pana zlecenie. Czy wiecie, to był prawdziwym autorem słynnego tekstu, który Siara wypowiada do swojej żony, Ryszardy? Cycki se usmaż, ty wiesz, co to jest. To jest Kiler. Jak się okazuje, był to żart Pazury, który, jak sam powiedział, gdzieś usłyszał i im opowiedział. Przedostatnim miejscem, gdzie był nagrywany Kiler, to Muzeum Polskiego Więziennictwa. To właśnie tam w filmie Tutaj wyjeżdżał Kiler. Chociaż on, jak ten star wyjeżdżał, to był pusty. Tylko po prostu jechali samym starem. Później tam w drodze, jak oni tam w którymś tam ujęciu, jak on tam chce mi się szczać, to właśnie w środku był nagrywany Kiler. Druga scena z Kilera była taka, tutaj Ryba, komisarz Ryba zawracał sobie, jak usłyszał, że Kilera zwinęli. I ostatnia scena to było z Kilerów dwóch, jak senator Lipski wychodził w tłumie dziennikarzy i to było aż prawie trzy sceny, które były tutaj nagrywane. Przed budynkiem i jak wyjeżdżali. Jedziemy w ostatnie miejsce, ale to przy następnym miejscu pokażemy następną scenę. Zapraszamy. W tym hotelu Sheraton w drugiej części kultowej komedii wychodzi szakal. Plac Trzech Krzyży. Oficjalnie mieszkanie Jerzego Kilera, do którego wpadła elitarna brygada antyterrorystyczna z Rybą na czele. Zaskoczony i przerażony Kiler w białej samobijce krzyczał w niebogłosy w swoim łóżku i od razu został wytargniony z domu. Kamienica znajduje się na placu Trzech Krzyży przy pomniku Wincentego Witosa. A po drugiej stronie w hotelu Sheraton w drugiej części kultowej komedii był nagrywany szakal, jak wychodził.
A na koniec chciałbym zaśpiewać piosenkę z Kilera. To, co się dzieje, naprawdę nie istnieje, więc nie warto mieć niczego, tylko karmić zmysły. Będzie co ma być, już wiem, że stąd nie zwieje, poczekam i popatrzę, nie cofnę kijem Wisły. Już tylko Kiler, o sobie tyle, wiem co za ile. Są czasem takie chwile, mam wszystko w tyle. Są czasem takie chwile, że się nie mylę, choć wcale nie wiem ile. Subskrybujcie kanał, zostawiajcie lajki i do następnego. Chyba popełniłem błąd z tym killerem, piosenką.